Pewnego dnia do naszego miasteczka przybył śniady mężczyzna z bardzo srogą miną i zawołał.
Uwaga! Mam przy sobie pół kilo trotylu.
A, za ile?
Za piątaka. Co za ile? Jak wcisnę guzik, to wylecę w powietrze.
No coś ty, ale jak na Sylwestra, nie takie...
Jaki magik. Nie no moment, jak ja wylecę, to wy razem ze mną.
Możemy? Na prezydenta!
Lider!
Ty szybko, na prezydenta!
Lider! Moment, moment! Chyba się trochę nie rozumiemy.
Oj, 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 Jezu, kur...
Aha. To spróbuj pokazać.
Albo nie, ja wiem, zaśpiewaj!
Zaśpiewaj!
Zaśpiewaj! Zaśpiewaj!
No dobra, dobra, dobra.
Zaśpiewaj!
Moment, halo! Co tu się w ogóle dzieje? Moment, stop! Chodź tutaj! Będziesz zakładnikiem. Hono, hono!
Nie! No jasne! A ja to może do garów! Bo baba, bo gorsza, by wyssance wychodził od jakiś popa ewolucja, taka fajna.
Nie no, dobra, dobra, dobra. No, no dobra, chodź. Ho, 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 ho.
Panem władzą w miasteczku był policjant Wacław. Problemów z przestępczością nie miał, bo była ona świetnie zorganizowana. Amunicji ostrej no nie używał, bo w miasteczku nie odbywały się juwenalia. Było mu dobrze. Tylko czasem ktoś dla żartu pisał na drzwiach posterunku H W D W. Policjant Wacław stał właśnie za swoim weneckim lustrem i przesłuchiwał świadka w sprawie przemytu narkotyków.
Pytam po raz ostatni. Skąd Zeus miał Herę?
Wtem przez uchylony lufcik do komisariatu wdarł się zapach zbrodni. Przywitał go Wacław i błyskawicznie przeniósł się na drugi koniec miasteczka.
Get lost! Kogo porwał?
Twoją żonę. Jeżeli nie spełnicie moich żądań, to ją zabiję.
Poważnie?
Tak.
Na razie idzie dobrze. Żono Jadwigo, nie panikuj! Zrobimy wszystko, żeby cię uwolnić! Ty! Weź ją oddaj, no.
Nie. Dopóki nie spełnicie moich...
Kurczę, no! Sama widzisz! Nie mamy szans, to fanatyk jakiś! Ale byłaś w porządku, nara!
Nie no, moment, hej! Nie bagatelizujcie mnie. Jestem bezwzględnym terrorystą, którego wychowała ulica.
No nie wierzą ci, że jesteś terrorystą.
Mam bombę!
O teraz to ci nie wierzą, że wychowała cię ulica.
Mam bombę, k***a! No. Jak nie spełnicie moich żądań, to jej odetnę głowę i zagram nią w nogę.
Jadwigą?
No.
To chyba tylko w rugby!
Nie no, moment, co się w ogóle dzieje, no? Co tu się dzieje dookoła? Na granicy mi ukradli samochód pułapkę. Jak, jak chciałem wykoleić pociąg, to się spóźnił. A jak podłożyłem bombę w śmietniku na dworcu, to ją przyszedł, wygrzebał i zjadł jakiś emeryt. Jak w takim kraju można pracować?
No to ci, Wacław, zrób coś, no.
Terrorysto! Że tak się spoufalę, Tery! Nie płacz, no! Pamiętaj, masz bombę i rządzisz! No, powiedz mu, kto rządzi.
Aferzyści i złodzieje!
Tery rządzi! No Tery, daj spokój! Wyciągnij bombę! Wyciągnij, pokaż i ucisz niedowiarków!
Nie mam bomby! Blefowałem, no!
Nie masz bomby? Spokojnie, Tery, nie rób żadnych gwałtownych ruchów, zaraz ci coś znajdziemy. Mamy w miasteczku jakąś broń?
Aptekarz Eugeniusz ma moździerz.
Ależ kompromitacja. Trzeba szybko coś wymyślić. A zatem... A zatem bomba nie wybuchnie! Boże, Terry! Uratowałeś całe miasteczko! Ocaliłeś dziesiątki niewinnych ludzi!
Jeszcze tego samego dnia bohaterski Terry dołączył do grona mieszkańców miasteczka i objął posadę nauczyciela w tutejszym gimnazjum. Ale panie kochany, ja muszę mieć to trzy plus, przecież mama mnie zabije.
Zostaw, cicho, siadać na miejsca, bo was wszystkich porozsadzam!